Witajcie w kolejnym materiale. Ja jestem Dariusz, a to jest kanał Ścieżki Wolnej Woli. Ten film jest jednak bardziej skupiony na pewnego rodzaju refleksji, przemyśleniach niż na przekazywaniu jakiejś gotowej wiedzy, gotowych pakietów informacji. Chciałbym, żebyśmy zastanowili się troszkę nad faktycznym stanem naszej rzeczywistości jako czegoś obiektywnego. Jeżeli znacie moje wcześniejsze materiały, to wiecie, że ja raczej idę w takim kierunku myślowym, że nie ma obiektywnej rzeczywistości, a wszystko to i tak nasze interpretacje i reakcje na to, co my uznajemy za prawdę. No a świat dopasowuje się do naszych przekonań. Nie wchodząc teraz to głęboko, bo nie o to chodzi. Ale plusem tego subiektywizmu doświadczania jest również to, że cały czas mamy kontrolę nad własną rzeczywistością. Wyjaśniałem to dokładniej w materiałach o kompatybilności wibracyjnej, że nawet jeżeli na jednym poziomie nie możemy zmienić dosłownie naszych okoliczności i sytuacji życiowej, to możemy zmienić naszą interpretację sytuacji, co wpływa na naszą relację z nią, na nasze odczuwanie, emocje względem niej, a to potrafi również przeprogramować samą sytuację. I teraz chciałbym to poniekąd rozwinąć, odwołując się do jednego z moich ulubionych filmów. Film ma tytuł Życie Pi. Życie Pi. Zapewne wielu z Was zna ten film, ponieważ jest on utrzymany w takim klimacie kontemplacyjno-medytacyjnym. Jednakże, no, jeżeli go nie znacie, no to gorąco zachęcam do tego, aby go poznać, ale tutaj właśnie chciałbym odnieść się do przesłania tego filmu, do zakończenia, gdzie to właśnie to zakończenie sprawiło, że zapamiętałem ten film jako jeden z lepszych, które miałem okazję gdzieś tam w życiu oglądać. Będę tutaj zdradzał tajniki fabuły, zatem jeżeli ktoś nie zna, no to oczywiście warto tutaj w tym momencie mój materiał zatrzymać, tamto sobie nadrobić, no a teraz jedziemy dalej. Niemniej, jeżeli nie interesuje Was oglądanie filmów, to ja i tak wyjaśnię kontekst, który jest potrzebny w taki sposób, aby każdy, nawet bez znajomości filmu, albo jeżeli widzieliście go dawno, to żeby sobie przypomnieć, o co chodzi. Mianowicie film ten oparty jest o retrospekcję, gdzie to mężczyzna z Indii rozmawia z amerykańskim takim pisarzem, dziennikarzem, ponieważ ten mężczyzna z Indii chce opowiedzieć swoją historię życia, która właśnie nadaje się na książkę i snuje tą opowieść.
Skracając wszystko, jako chłopak żył w Indiach, gdzie jego ojciec prowadził zoo, ale następnie musieli się przenieść, płynęli chyba do Ameryki, więc wszystkie zwierzęta również były na statku, no ale podczas nocy w sumie nie do końca wiadomo, co się stało, czy jakaś awaria, czy może bardziej sztorm, tak czy siak statek zatonął. Uratował się tylko nasz główny bohater, chłopiec imieniem Pi, które jest pseudonimem, zdrobnieniem od pełnego imienia, które często sprawiało, że stawał się on ofiarą drwin. I chłopiec uratował się, ponieważ trafił na szalupę ratunkową, taką dość dużą, na której to też znajdowało się kilka innych zwierząt. Między innymi była tam małpa, była też hiena, która zaatakowała tą małpę, ale również gdzieś tam ukryty pod jakąś tam plandeką na tej szalupie był również tygrys. Był tygrys, który gdy się przebudził, zagryzł hienę i ostatecznie tygrys i chłopiec to były jedyne żywe istoty, które ocalały z tej katastrofy. I o tym opowiada głównie film. O tym, jak chłopiec i tygrys są uwięzieni na jednej niezbyt dużej łodzi i muszą przetrwać na otwartym oceanie. No ale jak tu przetrwać z dzikim zwierzęciem na takiej małej przestrzeni? No i film właśnie pokazuje jakiś rodzaj może rodzącej się więzi, a jeżeli to za duże słowo, to chociaż jakiegoś rodzaju szacunku czy zrozumienia. Film jest utrzymany w takim klimacie właśnie medytacyjnym, metafizycznym. Są tam pewne sceny piękne wizualnie, które wprawiają właśnie widza w taki nastrój obcowania z czymś takim bardziej odrealnionym. No ale konkluzja jest taka, że gdy wszystko skończyło się dobrze i dotarli do brzegu, chłopiec został odnaleziony przez ludzi, uratowany, no to oczywiście został również przesłuchany przez ludzi należących do tej firmy, z której pochodził statek, jaki zatonął. No bo skoro nasz tytułowy bohater jest jedynym, który ocalał, no to tylko on jest w stanie zdradzić coś na temat tego zatonięcia. Chłopak jednak w zgodzie z całą swoją historią stwierdził, że w sumie no, nie wie, tak po prostu wyszło. Opowiedział całą historię, jak to był uwięziony na łodzi z tygrysem i jak łatwo się domyślać, Ludzie, którzy mieli wyjaśnić sprawę, którzy należeli do tej firmy, z jakiej był ten statek, nie byli usatysfakcjonowani takimi wyjaśnieniami. Powiedzieli wprost, że no, życie z tygrysem na łodzi i cała reszta jego historii, że to brzmi dość bajkowo, by nie powiedzieć baśniowo. To nie brzmi jak coś, co można umieścić w raporcie jako wyjaśnienie. No ale chłopak nie miał w zasadzie lepszych wyjaśnień. Niemniej opowiedział również drugą, alternatywną wersję wydarzeń, alternatywną wersję historii. Historii, w której owszem, ocalał na łodzi on, ocalała również jego matka, ktoś tam jeszcze i kucharz, jaki ostatecznie zaczął mordować resztę obecną na tej szalupie wraz z matką. No ale udało się chłopakowi z kucharzem jakoś poradzić i ostatecznie tylko sam jeden chłopak przeżył. No, ta historia bardziej brutalna, na swój sposób może bardziej realistyczna i była taką, którą prędzej zaakceptowali ci ludzie z tej firmy jako wyjaśnienie. I tutaj kończy się retrospekcja i wracamy do czasu, w której już nasz Pi jako dorosły mężczyzna kończy opowiadać historię swojemu rozmówcy, temu pisarzowi, dziennikarzowi. No i mówi: przedstawiłem ci dwie historie tego, co przeżyłem. Jedna historia z tygrysem na łodzi, druga historia z innymi ocalałymi ludźmi, którzy zaczynali się tam wzajemnie zabijać. Żadna historia nie wyjaśnia, dlaczego ten główny statek zatonął. Na żadną z tych dwóch historii nie ma jakichś dowodów, czegoś, co by uwiarygadniało te opowieści. Innymi słowy, nasz bohater jest jedynym źródłem informacji o tej sprawie. Czy sprawa z tygrysem, czy ta wersja alternatywna, w której tygrysa nie było, obydwie te opowieści z punktu widzenia logiki są tak samo prawdopodobne lub tak samo nieprawdopodobne. Na żadną nie ma dowodów potwierdzających ani obalających. No i oczywiście pisarz, dziennikarz pyta, no dobra, no to która? Która z tych historii jest prawdziwa? I Pi odpowiada.
A którą ty wolisz? Czy wolisz historię z tygrysem, czy bez? Pisarz odpowiedział: wolę historię z tygrysem. I na co Pi odrzekł: widzisz, tak samo jest z Bogiem. I to jest naprawdę bardzo mocny wydźwięk tego filmu i ogólnie tego konceptu, który przedstawiłem. Przy czym mówiąc z Bogiem, należy to rozumieć nie jako jednego jakiegoś konkretnego Boga, który tutaj spogląda i nami zarządza. Pamiętajcie, że mówimy tutaj o filmie, gdzie główny bohater pochodzi z Indii. Tam nie mamy takiej typowo religii monoteistycznej, ale nasz Pi przechodził taką wędrówkę. Zgłębiał zarówno wierzenia tradycyjne dla tamtego rejonu, zgłębiał również chrześcijaństwo i nie tylko. On szukał ogólnie zrozumienia tej metafizyki, szukał tego Boga w świecie. Boga, Boga rozumianego jako źródło, powiedzmy, może tak będzie lepiej, na które to źródło nie ma takich dowodów namacalnych w stylu naukowym. I mówiąc swojemu rozmówcy, którą wersję opowieści wolisz, obydwie wersje są tak samo prawdziwe. Czy wolisz wersję z tygrysem, czy bez? No jasne, że wolimy wersję z tygrysem. Jest po prostu ciekawsza i coś w nas porusza. Zabiera nas w pewną angażującą podróż. A na poziomie prawdziwości w tym ujęciu jest tak samo prawdziwa jak ta wersja druga. Zatem rozszerzając to do koncepcji źródła Boga, czy w takim ujęciu wybieramy, czy przeżyć życie spoglądając pod nogi na to, co najbardziej twarde, namacalne, na to, o czym mówimy, że to jest udowodnione. Ja polegam tylko na tym, co mogę dotknąć i bezpośrednio, empirycznie doświadczyć. To jest jedna droga. Ale czy ta droga uczyni cię szczęśliwszym, jeżeli istnieje równocześnie druga droga, która, mówiąc szczerze, jest tak samo prawdopodobna. Nie na poziomie dowodów i logiki, ale tak ogólnie, że przyjmujemy koncept metafizyki, przyjmujemy koncept siły wyższej, przyjmujemy koncept, że jesteśmy częścią tego wszechświata i również nim samym, pozostając z nim w relacji, gdzie to ten wszechświat do nas mówi, gdzie nasze życie nie jest wypełnione jakąś losowością, przypadkowością zdarzeń codzienności, że nasze życie się nam nie przytrafia. Po prostu jesteśmy wrzuceni jak taki liść na wietrze, gdzie różne okoliczności nami rzucają.
Nie prowadzi nas tylko determinizm biologiczny na zasadzie żyj, zapewnij sobie bezpieczeństwo, żeby się rozmnożyć, umierasz i w sumie tyle. I ten czysty biologizm determinuje całe nasze funkcjonowanie. Można tak opierać swoje postrzeganie świata, ale czy to czyni nas szczęśliwym, <clears throat> skoro ta druga ścieżka mówi o tym połączeniu ze światem? Ta druga ścieżka jest pełna tego Boga. Ta druga ścieżka to ścieżka bardziej magiczna, bardziej zachwycająca. Ktoś powiedziałby może naiwna, dziecinna. Ale tu jest właśnie nasz wybór. Którą ścieżkę wolisz? Czy wolisz życie ze źródłem, Bogiem, z metafizyką, gdzie każdy dzień, każda chwila może być cudem, gdzie jesteś kreatorem przechadzającym się po ogrodzie własnej kreacji i po prostu go doświadczając w różnych inkarnacjach, w tym nieskończonym tańcu wszechświata? Czy jesteś tylko tym pyłem na wietrze, który w sumie czy jest, czy nie ma, nie ma znaczenia. Z którą koncepcją się lepiej czujesz? Zapewne ktoś może powiedzieć z tą prawdziwą. Ja chcę prawdy, niezależnie od tego, jakoby ona nie była. Tylko że nie ocenimy tego. Nie rozstrzygniemy, niczego nie potwierdzimy i nie obalimy. To, że też nauka nie potwierdza niektórych rzeczy związanych z metafizyką, no to to, że ich na ten moment nie potwierdza, nie znaczy, że to nie jest prawdziwe, tylko prawdopodobnie narzędzia nie potrafią zbadać tego zjawiska, nie są adekwatne. Innymi słowy, jesteśmy w punkcie, gdzie jedna i druga ścieżka jest tak samo prawdziwa lub tak samo nieprawdziwa. I to od nas zależy, co wybieramy, bo moc wyboru jest zawsze po naszej stronie. My zawsze mamy kontrolę. Więc, drogi widzu, widzko, co wybierasz? Czy wolisz wersję z tygrysem, czy wersję życia, swojego życia bez tygrysa? Albo jeszcze lepiej, powiedz mi, co jest twoim tygrysem? Co dla ciebie w twoim życiu jest właśnie takim tygrysem, który może jest nieudowadnialny, nieweryfikowalny, ale ta interpretacja rzeczywistości czyni cię po prostu szczęśliwszym człowiekiem.
Bo myślę, że wszyscy mamy pewnego rodzaju przekonania i interpretacje. Tyle tylko, abyśmy nigdy nie umniejszali sobie, że te nasze przekonania, interpretacje są bezwartościowe, że to tylko dziecinada i wyobrażenie. Ponieważ, jak już mówiłem wcześniej, zmieniając swój punkt widzenia, zmieniając interpretację rzeczywistości, zmieniamy całe doświadczenie, które z niego płynie. I to jest właśnie ta moc, którą cały czas posiadamy. Zatem, co jest Twoim tygrysem? Tyle w tym materiale. Do następnego i cześć!